Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Jura nadchodzi. Dzień dobry skarby, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam spontanicznego vloga, bo w sumie to miałam się nie nagrywać, ale stwierdziłam, że jest taka piękna pogoda, w ogóle mamy takie dobre nastroje dzisiaj z Jurim i taki fajny dzień. Zanim zaczniemy, oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Na maksa dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną, za tony wiadomości przemiłych, które od Was dostaję, za to, że tak super odebraliście moje ostatnie filmy. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Już niedługo, słuchajcie, nie możemy się doczekać, bo lecimy na Cypr i to będą naprawdę wyjątkowe filmy z różnych względów i jeszcze Wam nie powiem do końca z jakich, sami się dowiecie. Lecimy w naprawdę fajnym składzie, ponieważ oprócz Andzi, Luki i Szarlotki leci jeszcze mój Robert, więc no na maksa się cieszę, będzie bardzo fajnie. Słuchajcie, nagrywam tak, żebyście nie widzieli, jaki mam bałagan, bo jest bardzo, bardzo kiepsko. Za chwileczkę jedziemy spotkać się z Alicą i z Mateuszem na obiad. Potem będę chciała, żebyśmy pojechali na małe zakupy, ponieważ pisała do mnie na Instagramie dziewczyna z taką w sumie prośbą o pomoc. Ja generalnie dostaję mnóstwo na Instagramie, wiecie, jakieś wesprzyj, pomagam i tak dalej. I no mam taką zasadę, że nie udostępniam niczego, bo gdybym miała to udostępnić wszystko, to cały mój Instagram byłby akcją charytatywną. A też po prostu nie wiem, na jakiej podstawie miałabym wybierać, czyje życie, czyje zdrowie jest ważniejsze. No, nie wiem, czy mnie rozumiecie. No nie potrafię tak selekcjonować tych próśb, więc po prostu tego nie robię. Sama wolę pomóc, wpłacić jakąś sumę albo zrobić jakąś zbiórkę, niżeli to udostępnić na Instagramie. I słuchajcie, napisała do mnie dziewczyna, której historia, no tak trochę mnie wzięła za serce, złapała i po prostu chcę jej pomóc. I ta dziewczyna ma chorego tatę, ja słuchajcie też mam chorego tatę i może dlatego jakoś tak się utożsamiłam z tym. Więc chciałabym pojechać jeszcze dzisiaj Juri na zakupy, tak żeby kupić leki i wszystko wiem, co mam kupić i zrobić paczkę i wysłać. Poprosiłam jeszcze moje przyjaciółki o to, żeby też dorzuciły coś od siebie. Adę, do której chodzę na paznokcie, ponieważ wiem, że tam są potrzebne też środki czystości. Ada też na pewno coś dla mnie będzie mieć i dorzuci, także zrobimy taką paczkę i wyślemy. I słuchajcie, zaraz lecimy. Potem jeszcze mam siłownia, babcia, Jezu, dzisiaj mamy taki trochę zabiegany dzień, a cały poranek praktycznie spędziliśmy w łóżku, odpisując na maile. Dzisiaj mieliśmy taki bardzo lazy piąteczek. Outfit pod Bengala. Tak? Oj, obrażony na nas, co? No pokaż się, jaki ładny jesteś.
Nie. Dzień dobry.
A w ogóle pokażę wam coś, potrzymaj. Nie zauważyłeś tego, kupiłeś sobie te okulary w Reserve, a ja mam. Ty w ogóle to zwróciłeś na to uwagę?
Tak.
Że te okulary są identyczne?
No, bardzo podobne.
Lecimy na spotkanko i widzimy się na miejscu.
Tak jest. Pokaż, jak pięknie wyglądasz.
Jakbyście mieli pytania, to bluzeczka z Lumpeksu. Spodnie z Zary, buty z Guessa, torebka z Mango.
I okulary z Parfoa.
Oj, to wszyscy wiedzą, to okulary zawsze jest tyle pytań, co? Nawet Yuri się nauczył, skąd są te okulary i odpowiada wam na pytania pod jego filmami. Rozdzieliliśmy się właśnie z Yurim, ponieważ ja jeszcze muszę załatwić kilka spraw na mieście w centrum i wypożyczyłam sobie Formobility, tak jak ostatnio. Teraz właśnie weszła nowa aplikacja i muszę powiedzieć, że jest jeszcze fajniejsza, jeszcze bardziej intuicyjna, więc ja sobie lecę teraz załatwić trochę spraw, ale jeszcze chcę coś powiedzieć, bo właśnie nagrałam na swojego Instagrama taki Insta Stories o tym, że po moim ostatnim filmie sporo z Was napisało do mnie wiadomości, że trochę faktycznie ja i Asia zmotywowałyśmy Was do tego, żeby odnowić jakieś stare znajomości, stare kontakty, stare przyjaźnie. I że bardzo mi dziękujecie i że ten film dał Wam tak trochę odwagi do tego, żeby napisać, żeby się odezwać do takich osób. Słuchajcie, mi się wydaje, że posiadanie przyjaciół to jest ogromny dar, skarb, który powinniśmy pielęgnować i cieszyć się z tego i zawsze się starać o te przyjaźnie, o te osoby. I tak jak Asia fajnie powiedziała, że czasami wystarczy naprawdę jakaś jedna wiadomość, jeden telefon, coś, co dla nas będzie trwało kilka sekund, a tej drugiej osobie może to sprawić ogromną radość, także zachęcam Was do tego, a teraz uciekam. Wszystkie sprawy ogarnięte, wróciłam szybciutko do domu, przebrałam się i lecimy na siłownię. Yuri jest znowu dla mnie niemiły, tak jakby spoko, spoko.
Jestem miły. Ewcia. Czemu mówisz, że jestem niemiły, kiedy jestem miły?
Miły jesteś.
Nie oszukaj, to ty jesteś niemiła na moich vlogach.
Rozumiem, że będziemy mili i szczęśliwi tylko na swoich vlogach.
<laughs> Tak, będziemy wow, no, wow, i później kończymy film i jest tak.
A ty u mnie będziesz niemiły, a ja u ciebie. <laughs> Nie gadamy, o Jezu, jak mi boli.
Nienawidzę cię. <laughs> Ja ciebie też. O.
Kurde, no znowu się poraniłam, no.
Boże, biedna ty. Za dużo gadasz po prostu, wiesz? Może tak by mniej gadać chociaż.
Dobra, na razie.
I'm alone, I'm alright.
Pamiętajcie, zawsze podchodźcie do życia z uśmiechem, nie smućcie się albo patrzcie na życie przez pomarańczowe okulary.
<laughs> Tak jest. Podpisuję się pod tym, co mówi mój trener. Wróciliśmy z treningu i słuchajcie, nikt mi nie mówi, że sport nie poprawia nastroju. Jak przyszłam na trening, to byłam taka zła, nawet powiedziałam od razu Adrianowi, że chyba okres mi się zbliża i wszystko mi wkurza dzisiaj. I w ogóle, że jestem strasznie zła, a teraz mam super humor. Postanowiliśmy, że... O Jezu, jest taki bałagan, nie wiem, jak mam nagrywać, żeby wam tego nie pokazywać, no ale to jest real life. Postanowiliśmy, że przyjedziemy się jeszcze na nocny market. Jest dzisiaj piątek, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy zamulać się w domku i pojedziemy sobie zobaczyć, co tam się dzieje. Bardzo lubimy tam jeździć. A wy jedziecie razem z nami oczywiście. Słuchajcie, jeszcze jest taka akcja, że zepsuła nam się winda na osiedlu i jest taki przeokropny dźwięk, jakby włączył się taki alarm pożarowy. No i generalnie Juri zadzwonił i pan powiedział, że trzeba rozmontować jakąś skrzynkę. O Jezu, Juri to zrobił. Zaraz to usłyszycie. Powiedz proszę, jak uratowałeś osiedle.
Był alarm przeciwpożarowy i musiałem zadzwonić do pana, który mi wszystko wytłumaczył i trochę się czułem jak w jakimś filmie. Pan mi tłumaczył, nacisnąć ten guzik, to wyłamać, to zrobić i tak trzeba, i tak, i tak, i tak. I trochę się czułem jak w filmie jakimś, wiecie.
Że masz misję, ale musiałeś się włamać do tej skrytki.
Tak. Tak.
No, gratuluję, kochani, jestem z ciebie bardzo dumna.
Włamałem się. Dziękuję.
Fajnie, że mamy takie zajebiste humory, co?
No.
Ja to tam trochę pokrzyczałam, trochę się tam podenerwowałam, a teraz woohoo!
Trening zawsze robi.
No właśnie mówiłam o tym.
Trening zawsze robi tak.
Idziemy teraz sobie, żeby nie było, że jesteśmy stare dziady i nam się nie chce ruszać tyłka z domu. To idziemy. Nie wstydzisz się tak w dresie ze mną?
Czemu?
A winda już przyjedzie?
No.
Winda też jest naprawiona?
No.
I windę załatwiłeś, bo już dzisiaj, słuchajcie, zrobiłam trening tyłka i nogi trochę i musiałam na to piętro piętro wejść i tak mi było ciężko, tak szłam tak wolno.
No. Wszystko naprawiłem.
<laughs> Gratuluję, to jesteś jednak jeden szczęście takiego mieć asa w domu.
No. Kocham cię.
<laughs> Ja cię też. Ja nie jem, słuchajcie, bo ja zjadłam sobie nice to feed you obiadek, ale napiję się może lampkę wina.
Ja dzisiaj mam taki dzień. Ja dzisiaj mam cheat day.
Zobaczcie, dostałam jeszcze od mojej przyjaciółki takie ładne bransoletki muszelkowe z nadmorza. Fajnie wiadą teraz na Cypr. Ciemno, ciemno już, zgasły wszystkie światła. Jura nadchodzi. To nie noc nadchodzi, tylko to Jura nadchodzi. Moja Jura.
Zresztą masz ten kontenerki. Możesz wyrzucić swoje wszystkie ciuchy. Zrobię kiedyś na tobie taki prank kiedyś na tobie zrobię.
W życiu.
Wszystkie twoje <laughs> rzeczy wyrzucę.
Zabiłabym cię. To nie byłoby naszego związku.
<laughs>
Ja bym ciebie wyrzuciła z tego kontenerka, jakbyś tak zrobił.
Tak?
Moje ubrania?
No dobra. No.
Never.
Never?
Jeszcze to w niektóre ubrania duszę włożyłam, serce.
No, to prawda.
Otwieraj nasze auto.
Otwórz. Machina.
Naszą machinkę fajną. Super mi się tym samochodzikiem jeździ.
No, super jest to auto.
Zobaczcie, pokażę wam, żeby nie było, że naprawdę ja mega często, razem często korzystamy z 4Mobility. I też zwróćcie uwagę na te sumy, że one naprawdę nie są wysokie i czasami bardziej opłaca się wziąć sobie auto i samemu gdzieś pojechać, niż zamawiać Ubera.
A przede wszystkim, nie wiem, jakie wy macie odczucia, ale ja nie cierpię jeździć Uberem. Zawsze coś jest nie tak. Albo źle podjedzie, albo nie wie, gdzie jest ulica. Masakra.
Do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Tak jechaliśmy i sobie rozmawialiśmy, że fajnie, że spędzamy razem czas, sobie razem wychodzimy i że chcemy teraz wychodzić jak najwięcej, bo w sumie tak jakiś czas temu tak się zasiedzieliśmy w domu, co?
Mhm.
Tak nie chciało nam się, wiecie, woleliśmy sobie włączyć Netflixa, poleżeć razem i tak dalej.
To akurat prawda.
A teraz jakby nabraliśmy takiego nowego powera, że chce nam się razem wychodzić, spędzać razem czas.
No też wakacje robią.
Słuchajcie, wczoraj przyjechałam do Jurija, jak grał w Wolności i było tak super, bo byłam z moją Amy, ale potem Amy zawinęła się już do domu.
Sobie sami zostaliśmy.
I zostaliśmy sami i tak się super razem bawiliśmy. To jest w ogóle fajne bardzo w naszym związku.
To prawda. Czy my się potrafimy razem bawić?
Tak, bardzo się potrafimy.
Kocham cię.
Strasznie słodko bardzo.
Trzeba tak. Musi być tak w związku.
Słodko?
My wszystko ze sobą potrafimy robić, to jest ważne.
Tak, to prawda. A teraz idziemy na nocny market.
Jesteśmy najlepszymi kompanami. Si.
No, nie warto zamulać dupy po prostu, no.
Tak. Że mówimy, że jak dziecko będziemy mieć, to już będzie ograniczenie bardzo duże.
Będzie ciężej, tak, no bo wiadomo.
Trudniej jest po prostu wychodzić, jak się ma dziecko, no.
Tak, oczywiście.
Samym oczywiście,
Tak, dokładnie. Chociaż też fajnie z dzieckiem, nie?
bez nikogo. Oczywiście.
Ale póki... Ojoj.
Ostrość.
Halo?
<laughs>
You call me all friendly, telling me how much you miss me. That's funny, I guess you've heard my songs. Well, I'm too busy for your business. Go find a girl who wants to listen. 'Cause if you think I was born yesterday, you have got me wrong. So I cut you off, I don't need your love, 'cause I already cried enough, I've been done, I've been moving on since we said.
Właśnie wracaliśmy do domu, ale jeszcze chcieliśmy zahaczyć o lotnisko, mieliśmy ochotę się przejechać. I wyobraźcie sobie, że stoimy na światłach, dokładnie przed sekundą to się stało. I przed nami stoi, obok nas stoi Uber i nagle, jak zaczyna być zielone, wybiega koleś z tego Ubera, ale tak mega, wiecie, jakby coś się stało w ogóle. Tak no, bardzo tak ochoczo wybiegł.
No.
No i Juri się zatrzymał obok tego Ubera i zapytał się go, czy coś się stało. I ten pan biedny taki w ogóle nie wiedział, o co chodzi. I koleś uciekł z Ubera.
Tak. Jeszcze był pijany chyba.
Jeszcze był pijany, no na pewno był, bo widać było po nim. I no w końcu piątek jest, wieczór dzisiaj.
Tylko my jesteśmy starymi dziadami.
Nieprawda, nie jesteśmy starymi dziadami.
<laughs> Kocham cię.
<laughs> Ale słuchajcie, Juri oczywiście chciał go gonić <laughs> i zapytał już tego pana, czy coś mu ukradł i tak dalej, ale pan powiedział, że nie, że nic, tylko uciekł. Także tak, jazda, co?
Tak.
Nigdy nie widziałam czegoś takiego na żywo.
No, ja też pierwszy raz.
Dziwne akcje, co?
Masakra. Można z Ubera uciec. No błagam cię, ile ten Uber mógł kosztować?
Nie no, jakiś patus.
15 zł?
A może jechał z Gdańska.
No dobra, ale tak przy okazji to się pożegnam z wami w sumie.
No, możesz już.
<laughs> Także dziękuję wam, kochani, bardzo, że byliście dzisiaj ze mną, a raczej, że ja byłam z wami dzisiaj. I mam nadzieję, że taki odcinek, taki bardzo luźny vlog po prostu z mojego dnia wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy wam się podobało, czy nie. Czy więcej luźnych vlogów, czy mniej luźnych vlogów. A, no i właśnie, szukam nowego tematu na serię Super Girls, więc jeżeli coś wam przychodzi do głowy, to bardzo chętnie usłyszę, jakie macie pomysły. I zrealizuję taki odcinek, więc dajcie koniecznie znać, jeżeli chcecie, żebym poruszyła dla was jakiś temat, albo może jeżeli chcecie, żebym kogoś zaprosiła do odcinka, którymś z moich przyjaciółek i nagrała film, to też dajcie znać. Albo na przykład możecie zaprosić do odcinka moją przyjaciółkę Yuri.
Nyczówna.
Ty też jesteś moją przyjaciółką. Trochę.
A ty moim przyjacielem.
No wiem, na tym polega związek.
No.
Jedziemy na lotnisko, bo Yuri się jara samolotami i lubi tu przyjeżdżać.
Ja lubię lotnisko po prostu.
I zawsze...
Lotnisko mi się dobrze kojarzy po prostu. To jest coś takiego, że są miejsca, które mi się dobrze kojarzą. Tak samo lubię wracać do miejsc, w których na przykład byłem w innym stanie materialnym niż jestem teraz, żeby mnie motywowało do tego, żeby działać jeszcze bardziej. To jest fajne.
No, ale tak czy siak Yuri uwielbia lotniska, kocha samoloty, ogląda filmy na YouTubie i kanały związane z samolotami i tak dalej, więc przyjechaliśmy jeszcze na lotnisko.
Jesteśmy właśnie na lotnisku.
No właśnie wjeżdżamy.
<laughs>
<laughs> Wracamy do domu spać, także kochani.
My tylko takie rzeczy potrafimy zrobić.
<laughs> No, mieliśmy plan, żeby jechać do Gdańska
Tak.
na wschód słońca. Ale może innym razem. Ja bym zasnęła w samochodzie, stresowałabym się, że potem nie wrócisz. A my tak wjeżdżamy tutaj.
No jak?
Oh shit, to jest grubo, widzę. No dobra, mamy 7 minut, kiss and fly.
No.
A damy sobie buzi?
Damy.
No bo w końcu to jest kiss and fly, to nazwa zobowiązuje.
<laughs>
Zobaczcie.
Co się grzeje? Myślę, co mi tak jest ciepło.
Bo mi było zimno, koteki ustawiłam 25 stopni w samochodzie. Także misie moje kochane, życzę wam cudownego wieczoru. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki.